Cześć, witam. No, były po okresie potężnych sztormów. Zobaczcie, jaka krótka plaża się zrobiła. I krótki chyba będzie dzisiaj ten filmik. Bardzo lubię, słuchajcie, przyjeżdżać do Dębek, jak jest mało ludzi teraz. Wczoraj trochę grałem, próbowałem coś zarobić, ale nic nie wyszło. Może ja tak gram, a może to już czas, żeby zacząć robić coś nowego. Na początek relacje z Bogiem. W październiku zapraszam wszystkich, którzy, jeśli chcecie się poznać z kanału, z YouTube'a i z grupy wideo, audio, to zapraszam. Też z grupy Wdzięczni za Trzeźwość. No, jesteśmy w pięknym miejscu. Tak sobie myślę, co potrzeba do tego, żeby wyjechać. Wiecie, co potrzeba? Trochę odwagi, nic poza tym. Nawet można jechać bez pieniędzy. Wierzcie mi, przyjedziecie z czystym sercem, to ludzie wam pomogą. No. Ja to przetrenowałem. Obejrzyjcie moje filmy sprzed kilku lat. Wielokrotnie o tym mówiłem. A dzisiaj wam powiem, czuję spokój i radość w swoim sercu. Rzadko mi się to zdarza, ale czuję. Pozdrawiam wszystkich. Nie będę pokazywał golasów, bo to nie o to chodzi. Ale jest naprawdę cudownie. Wreszcie ogoliłem głowę, tak jak widać, i zaczynamy nowe. I wszystko stało się nowe, słuchajcie. Subskrybujcie mój kanał i do zobaczyska w realu. Pozdrawiam. dwudziestego siódmego października w niedzielę o godzinie siedemnastej spotykamy się.